Orędzie od Najświętszej Maryi Panny z czwartego listopada. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, noszę was w moim niepokalanym sercu i błogosławię was, dzieci. Błogosławię was. Przychodzę, aby prosić was o nawrócenie. Spotykam wielu moich dzieci, które nie nawróciły się i odchodzą coraz dalej od mojego boskiego Syna. Przychodzę po te dzieci o sercach z kamienia, do których nie dobiega rozsądek. Spotykam dzieci przepełnione pychą, pogrążone w głębokiej i poważnej dumie, dzieci pływające w samowystarczalności i z niepohamowaną chęcią wyróżnienia się przed swoimi braćmi. Pilną sprawą jest, dzieci, aby kierunek waszej duchowej drogi był zgodny z kierunkiem mojego boskiego Syna, aby wiara utrzymała was w stałości w obliczu chwil, z którymi musicie się zmierzyć. Znajdujecie się w punkcie, w którym wojna rozprzestrzenia się na skalę globalną. Żywioły zwróciły się przeciwko moim dzieciom, działając coraz silniej, karząc je raz po raz za ich nieposłuszeństwo. To działanie nie ustanie, ale będzie trwało dalej, a cała ludzkość będzie cierpieć. Dzieci mojego boskiego Syna, jako część tego pokolenia przeżywacie ten czas zmian we wszystkich aspektach, a ludzkość zostanie poddana próbie i jednocześnie zdezorientowana, aby straciła wiarę. Zmiany nadchodzą, jedna po drugiej i z wielkim hukiem, aby was zdezorientować i sprowadzić z prostej drogi. Po huku i zamieszaniu ci, którzy nadal uparcie będą szukać Boga w tym, co nie jest od Boga, znajdą się w całkowitej ciszy. Szukajcie nawrócenia. Musicie być istotami dobrymi. Modlitwa jest sprzymierzeńcem wszystkich moich dzieci w każdej chwili. Nie bójcie się, a wręcz przeciwnie. Mówcie, że Bóg jest Bogiem, a wy jesteście Jego dziećmi. Musicie ciągle głosić, że jesteście dziećmi mojego boskiego Syna. Ciągle to głoście. Dzieci, żyjcie modląc się za swoje rodziny i za cały świat, aby w pewnym momencie powrócili do owczarni i odzyskali wiarę. Oto, co musicie robić. Modlić się za tych, którzy nie wierzą, nie modlą się i nie czczą. Wy zasiewajcie ziarno, a mój boski Syn i ja, wasza matka, sprawimy, że ziemia zostanie nawodniona, a ziarna wyrosną.
Umiłowane dzieci, musicie odłożyć na bok to ludzkie ego, któremu pozwoliliście działać i postępować bez rozsądku. Ludzkie ego nie jest podstawą poszukiwania szczęścia. Nigdy nie doprowadzi was do odkrycia prawdziwego szczęścia. Nie stawiajcie swoich celów w ludzkim ego. Dopóki go nie ujarzmicie, będzie ono dominowało rozum oparty na Bogu Trójjedynym. Umiłowane dzieci mojego boskiego Syna, nie cierpcie z mojego powodu. Wszystko zachowuję w tajemnicy mojego boskiego serca i ofiarowuję to za całą ludzkość. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ziemia cierpi z powodu silnych trzęsień ziemi. Módlcie się. Ameryka Łacińska cierpi z powodu silnych trzęsień ziemi. Wyspy i niektóre wybrzeża są nękane przez huragany. Módlcie się. Bunt narasta w wielu krajach, które wcześniej wydawały się uśpione. Módlcie się. Liban cierpi z powodu natury i z powodu kraju brata. Módlcie się. Japonia cierpi z powodu natury. Tajlandia jest ofiarą natury. Módlcie się za siebie. Módlcie się za Amerykę Południową. Nadchodzi oczyszczenie jednego kraju po drugim. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Nadchodzi triumf mojego niepokalanego serca, w którym znajdują się wszystkie moje dzieci. Umiłowane dzieci, bądźcie czujni. Trzęsienia ziemi występują często i są silne. Nie bójcie się. Czyż nie jestem tu ja, wasza matka? Przyjdźcie do mnie, wezmę was za rękę i poprowadzę do mojego boskiego Syna. Aniołowie was chronią, bądźcie istotami miłości. Dzieci, nie bójcie się, bądźcie mocni. Umiłowane dzieci mojego boskiego Syna, w tych czasach niezrozumienia pozostańcie wierni. Nie traćcie ducha, szukajcie zawsze mojego boskiego Syna, Króla Królów i Pana Panów, któremu należy się cześć, moc i chwała na wieki wieków. Amen. Błogosławię was, wasza matka. W tym orędziu słowa Matki Bożej brzmią jak echo z nieba, które przenika serca i rozdziela prawdę od kłamstwa. Kiedy mówi: przychodzę, aby prosić was o nawrócenie, to znaczy, że czas łaski jeszcze trwa, ale jego granice są już widoczne. W tym zdaniu nie ma już miejsca na beztroskę. To wezwanie dla każdego, kto wciąż myśli, że może odkładać Boga na później. Nie ma już później. Jest teraz. I to teraz decyduje o wieczności. Matka Boża mówi o dzieciach z sercami z kamienia.
Widzimy ich dziś wszędzie. Ludzi, którzy nazywają dobro złem, a zło dobrem. Ludzi, którzy drwią z krzyża, depczą sakramenty, śmieją się z modlitwy. Ta pycha, o której mówi Matka Boża, stała się fundamentem współczesnego świata. To pycha, która każe człowiekowi stawiać się ponad Bogiem, decydować o tym, co jest prawdą, a co nie. To właśnie ta pycha jest początkiem duchowej śmierci. I Matka Boża przychodzi, by ją zdemaskować. Nie po to, by potępić, ale by uratować tych, którzy jeszcze mogą się ocknąć. Kiedy mówi, znajdujecie się w punkcie, w którym wojna rozprzestrzenia się na skalę globalną. Te słowa nie są przenośnią. Wojna już trwa. Nie tylko ta widzialna, z bronią i zniszczeniem, ale ta głębsza, bardziej przebiegła, wojna duchowa. Toczy się o duszę, o nasze serca, o wiarę, o prawdę. Każdy kompromis ze złem, każde milczenie wobec grzechu, każde przyzwolenie na kłamstwo to cicha zgoda na utratę Boga. Świat jest dziś w ogniu, bo człowiek sam ten ogień rozpalił. A Matka Boża przychodzi nie po to, by nas przestraszyć, ale by przypomnieć, że bez nawrócenia ten ogień pochłonie wszystko. Żywioły zwróciły się przeciwko moim dzieciom. Czy to nie jest dokładnie to, co widzimy? Trzęsienia ziemi, powodzie, huragany, kataklizmy, które stają się coraz częstsze i silniejsze. Maryja mówi, ludzkość zostanie poddana próbie i jednocześnie zdezorientowana, aby straciła wiarę. I właśnie to się dzieje. Nawet w Kościele wkradł się duch zamętu. Coraz trudniej rozróżnić prawdę od fałszu. Słyszymy kazania, które głaszczą po uszach, zamiast prowadzić do nawrócenia. Widzimy, jak jedność rozpada się od środka, jak pasterze milczą, gdy wilki wchodzą do owczarni. Wielu wiernych czuje się zagubionych, zdradzonych, rozczarowanych. Ale to nie czas, by odchodzić. To czas, by stanąć mocno przy Bogu, by trzymać się Eucharystii, różańca i krzyża, bo one pozostaną, gdy wszystko inne runie. Musicie ciągle głosić, że jesteście dziećmi mojego boskiego Syna. To nie jest rada, to jest rozkaz z nieba. Dziś świat chce, żebyśmy się wstydzili Boga, żebyśmy milczeli, gdy Go obrażają, żebyśmy chowali wiarę w kieszeń, jak coś, co już nie pasuje do nowoczesnego świata. Ale to właśnie teraz trzeba mówić najgłośniej. To teraz trzeba się przyznać do Jezusa, gdy większość się od Niego odwraca.
Bo nadejdzie moment, kiedy tylko ci, którzy nie zaparli się Boga, będą w stanie przetrwać duchowy mrok, który ogarnia ziemię. Matka Boża mówi: módlcie się za tych, którzy nie wierzą, nie modlą się i nie czczą. To jest jej matczyny ból. Ona widzi, jak wielu jej dzieci idzie ku przepaści i błaga, byśmy walczyli za nich modlitwą, bo modlitwa ma moc. To nie tylko słowa, to bitwa. Każde zdrowaś Maryjo to jak strzała światła, która przebija ciemność. A dziś ciemność zacieśnia krąg wokół nas, wokół rodzin, wokół Kościoła. Dlatego nie wolno nam przestać się modlić. Musicie odłożyć na bok to ludzkie ego. To uderzenie w samo serce współczesnego człowieka. Ego stało się bożkiem naszych czasów. Każdy chce być kimś, każdy chce mieć rację, każdy chce błyszczeć. Ale to właśnie ego zamyka serce na Boga. Dopóki człowiek żyje sobą, nie ma w nim miejsca na Boga. I dlatego świat jest taki pusty, pełen hałasu, a jednak przeraźliwie pusty. Maryja woła, byśmy wrócili do pokuty, do prostoty, do życia opartego na Bogu, nie na sobie. A potem te słowa, które przenikają do głębi. Nie bójcie się. Czyż nie jestem tu ja, wasza matka? W tym jednym zdaniu mieści się cała nadzieja. Bo choć świat drży, choć ziemia się trzęsie, choć wojna puka do drzwi, Matka Boża mówi: nie bójcie się. Bo kto jest z nią, ten jest pod jej płaszczem. I choć burza szaleje, nie zdoła zatopić serca, które ufa. To orędzie jest jak lustro, w którym każdy musi się przejrzeć. Nie chodzi o strach, chodzi o przebudzenie, bo Bóg nie chce nikogo zgubić, ale nie będzie też wiecznie czekał. Świat już stanął na rozdrożu, a każdy człowiek bez wyjątku musi wybrać stronę. Maryja daje nam ostatnie wskazówki: modlitwa, pokora, nawrócenie, wierność Jezusowi. To nie czas na duchowe lenistwo, to czas, by się obudzić, bo ci, którzy śpią, nie usłyszą, gdy Bóg zapuka do drzwi, a On już stoi u progu. To jest właśnie czas decyzji. Czas, w którym nie wystarczy już tylko mówić, że się wierzy. Trzeba tą wiarą żyć, bronić jej i nieść ją na sztandarach w świecie, który coraz bardziej tonie w ciemności. Niech wasze serca płoną, niech modlitwa stanie się waszym tlenem, a nadzieja ogniem, który nie gaśnie nawet wtedy, gdy wszystko inne upadnie.
Bo choć zło zdaje się triumfować, choć ciemność zdaje się gęstnieć z każdym dniem, prawdziwe zwycięstwo już zostało przypieczętowane na krzyżu. Jezus nie przegrał, On zmartwychwstał. I Jego zwycięstwo jest także naszym zwycięstwem. Dlatego nie ustawajmy w walce. Niech każdy dzień będzie aktem wiary. Niech każde nasze tak dla Boga będzie jak kamień wrzucony w ciemność, który rozbija mrok. Każde zdrowaś Maryjo, każda Eucharystia, każdy gest dobra to nasze zwycięskie ciosy przeciwko złu. I choć dziś świat śmieje się z naszej wiary, jutro to my będziemy się śmiać, gdy Bóg otrze nasze łzy i powie: dobrze, sługo dobry i wierny. Nadchodzi poranek, choć noc jeszcze trwa, choć mgła zakrywa horyzont, światło Boga już się zbliża. Niech to światło znajdzie nas z płonącymi sercami, gotowych na Jego przyjście, bo niebo nie zapomina o tych, którzy walczą. Niebo zapisuje każdą naszą modlitwę, każdy nasz trud, każdy akt miłości. I przyjdzie dzień, kiedy to wszystko stanie się koroną chwały. Nie traćmy odwagi, nie cofajcie się. To, co dziś boli, jutro stanie się błogosławieństwem. To, co dziś wymaga ofiary, jutro przyniesie owoce życia wiecznego. Bądźmy wierni, bądźmy czujni, bądźmy płomieniem, który nie gaśnie wśród burzy. Bo ten, kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. A kiedy przyjdą najciemniejsze dni, pamiętajmy, w najgłębszej ciemności gwiazdy świecą najjaśniej. My jesteśmy tymi gwiazdami. Świat czeka, aż rozbłyśnie w nas światło Boga. Amen.